Anioł Bożego Narodzenia. Była sobie dziewczynka, Agata, która nie lubiła świąt Bożego Narodzenia. Nie myślcie sobie, że była sierotą. Miała mamę śpiewaczkę, tatusia, który grał na fortepianie, wujka skrzypka, a na dodatek psa, który szczekał i wył wyjątkowo melodyjnie. Przed świętami cała rodzina zbierała się w dużym pokoju i urządzała próby. Agato, mówiła wtedy mama, zaraz będziemy śpiewać kolędy, więc proszę cię, siedź cicho albo idź rysować do swojego pokoju. Ale ja też chciałabym pośpiewać, wzdychała dziewczynka. Kochanie, przecież wiesz, że nie masz głosu ani słuchu. Popsujesz nam próbę. I tak było zawsze. Właśnie z tego powodu Agata nie lubiła świąt Bożego Narodzenia. Pewnego dnia siedziała w swoim pokoiku i nasłuchiwała, jak jej rodzina ćwiczy kolędy. Miała przed sobą kartkę papieru i próbowała coś namalować. Ale łzy bez przerwy kapały na obrazek. Pojawiały się piękne, kolorowe plamy. Niektóre przypominały egzotyczne ptaki, a inne ryby z raf koralowych. Jak ty pięknie malujesz! Odezwał się nagle ktoś za oknem. Agata podniosła oczy i zobaczyła chłopca ze skrzydłami. Siedział na parapecie i przyglądał się jej dziełom. Jestem aniołem Bożego Narodzenia, powiedział. Chciałbym cię jakoś pocieszyć. Może przynieść ci pudełko tęczowych farb albo zaczarowany pędzel z drzewa malarzy. Takie drzewo rośnie tylko w rajskim ogrodzie. Dziękuję, westchnęła dziewczynka. Mam wszystko, co trzeba do malowania, ale bardzo bym chciała mieć piękny głos. Anioł się zamyślił. Wiesz, z głosami sami mamy problem, ale mogę ci pożyczyć swój. Na jeden wieczór włożę go do najmniejszego pieroga. Pilnuj, żeby nikt inny go nie zjadł. Nadszedł wieczór wigilijny. Mama postawiła na stole talerz z pierogami. I mimo że głodny wujek o mało nie zjadł wszystkich, Agata zdążyła wziąć sobie jeden. Ten najmniejszy. Tatuś usiadł przy fortepianie. Wujek wziął do ręki skrzypce. Mama kaszlnęła trzy razy, by przeczyścić sobie gardło i nagle rozległ się śpiew. Wszyscy zamarli. Tatuś nad fortepianem, wujek z podniesionym do góry smyczkiem. Nikt nigdy nie słyszał tak pięknego głosu. A dziewczynka zapomniała o całym świecie.
Stała przy oknie i śpiewała jedną kolędę za drugą. Wszystkie, jakie znała. Wydawało jej się, że za plecami rosną jej wielkie białe skrzydła. Z norek powychodziły zachwycone myszki. Na balkonach zgromadzili się sąsiedzi, a dozorca, pan Henio, stał na klatce schodowej, obejmując miotłę i płakał ze wzruszenia. A teraz rozpakujemy prezenty, powiedziała Agata, kiedy skończyła śpiewać. I uśmiechając się tajemniczo, dała nura pod choinkę. Od tej pory mama, tatuś, wujek, pies, a nawet pan Henio często prosił Agatę, by zaśpiewała im jeszcze raz. Agata śpiewała zawsze im z wielką przyjemnością.